Siemano, tu Dawit. Dzisiaj chciałem pogadać o tym, że zawsze możecie coś z czymś zrobić. Nieważne, co to jest, nieważne, w jakiej sytuacji się znajdujecie. Zawsze jest coś, co możecie zrobić, żeby poprawić swoją sytuację, żeby poprawić to, jak się trzymacie i tak dalej, nie? Więc opowiem Wam taką historię na podstawie do pewnej osoby, która twierdzi, że nie da się z, z czymś czegoś zrobić. Więc no nie będę mówił tutaj, o kogo chodzi, po prostu będę Wam mówił tak o tej, tej osobie. <laughs> Więc ta osoba ma jakiś problem z kręgosłupem i gadał mi, że wiecie, naprawdę już trzyma się naprawdę bardzo słabo. No i ta osoba twierdzi, że nie da się nic z tym zrobić, bo to są kości i tylko da się to operacyjnie zrobić, musi czekać na operację, nie może nic, te, nic z tym zrobić, nie da się nic, nic po prostu, nie da się tego poprawić ani nic w tym stylu, nie? Ale czy na pewno? Pomyślcie tylko, ile złych nawyków może robić ta osoba, nie? No, myślę, że ze sto, czy co najmniej dziennie, nie? sto, nawy- sto złych nawyków co najmniej dziennie, jeżeli podliczyć, wiecie, na przykład siedzi, pije piwo, siedzi, pije piwo i coś takiego, nie? Wiecie, o co chodzi. Więc mógłby przestać je wszystkie robić, mógłby zacząć robić dobre, na przykład mógłby zacząć rozciągać swoje plecy, żeby, wiecie, poprawić mobilność swoich pleców, rozciągać całe swoje ciało, żeby poprawić, wiecie, przepływ krwi i tak dalej. Zacząć ćwiczyć cardio jakieś, żeby poprawić ogólne zdrowie organizmu i, wiecie, kardiowaskularne zdrowie. Mógłby na przykład przestać pić piwo, przestać tyle siedzieć, iść na spacer, wyjść na, na, na dwór, gdy się obudzi, żeby dostać słońce do oczu. Mógłby robić naprawdę wiele, żeby to poprawić, ale on twierdzi dalej, że i tak nie da się z tym nic zrobić, nie? I jak widzicie, może i faktycznie, no nie da się nic z tym zrobić, może faktycznie to są kości i tak dalej, ale szczerze, czy to kiedyś komuś zaszkodziło? Czy to, że on się rozciągnie, czy pójdzie pobiegać, czy pójdzie na spacer, czy to mu zaszkodzi? No autentycznie pomyślcie. No nigdy nikomu to jeszcze nie zaszkodziło, no, w sensie wiadomo, co za dużo to niezdrowo, ale <laughs> po prostu chodzi o to, że jeżeli poszedł i by zrobił coś dla siebie faktycznie, to w żaden sposób by mu to nie zaszkodziło, w żaden. Więc zawsze znajdziecie taką jedną albo multum po prostu takich malutkich rzeczy, które po prostu możecie zrobić, żeby poprawić swoją sytuację w życiu. Może jej faktycznie jakoś nie da się poprawić bardzo, może nie da się jej poprawić, ale na pewno to, że wypierdolicie wszystkie złe nawyki, zaczniecie wstawiać dobre i zaczniecie poprawiać te rejony, gdzie po prostu jest źle, to wtedy faktycznie jakoś da się to poprawić. No, nie ma opcji, że na przykład załóżmy on będzie się rozciągał przez pięć miesięcy i nie poprawi się chociaż to o jeden procent, nie? Po prostu jeżeli by coś robił, to faktycznie by coś się poprawiło. Bo na przykład no, picie piwa na pewno mu nie pomoże w tym, że jego kręgosłup, wiecie, będzie się szybciej regenerował. Na przykład mógłby więcej spać, żeby poprawić regenerację, mógłby poprawić swój sen i tak dalej. Wiecie, mógłby zrobić po prostu naprawdę wiele rzeczy, ale on twierdzi, że nic się nie da z tym zrobić. Niektórzy po prostu już tacy są. Ale chciałem wam przedstawić to, że zawsze możecie coś z czymś robić, nieważne co to jest.
Więc po prostu o tym pamiętajcie, nie? Tak swoją drogą to niedawno wypuściłem swój pełny poradnik do naprawienia swojego życia, więc jeżeli ktoś chciałby go kupić, to tam macie pierwszy link na dole. Jeżeli potrzebujesz pomocy z relacjami, zdrowiem psychicznym, fizycznym czy biznesem, to tam zgłoś się do mnie, masz tam drugi link na dole i tam możesz umówić się ze mną na spotkanie. Jeżeli Ci to pomogło, to możesz zostawić łapkę w górę i suba, żeby to dotarło do większej ilości osób. I pamiętajcie, mężczyzna podbija świat poprzez podbijanie samego siebie.